Dziś zbudowałem reaktor jądrowy z najlepszym chłodziwem, który generuje nam tyle prądu, że szok. I żeby to wszystko pomieścić, musiałem zbudować tą kulkę, o taką. Nadszedł czas, żeby trochę prądu narobić. Więc zrobimy to takim reaktorkiem. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale potrzebujemy tak, grafit. To nie problem. Dziękuję. Takie coś. Na szczęście to wszystko ma M C, więc fajno. I tak, będziemy potrzebować takie reaktor case, casingi do, do, do zbudowania tego reaktora. Potem takie coś. Może nie tyle tych pistonów, ale tyle nam wystarczy. I tak, takie coś potrzebujemy. Access poincik. Takie coś. Tylko potrzebujemy uranu. I potrzebujemy uranu. Dobra, jak się robi uranu? Trzeba spalić uran. Dobra, zobaczymy, co będzie działać. Okej. Byle co. Zapiszmy sobie i robimy tak. Taki chłop, taki chłop oraz taki chłop. Tak, tych będziemy potrzebować yy, dziewięć. Ten jeden, tych też dziewięć, tych dwa. Powinno wszystko być, więc idę to ustawić. Pierwsze zrobię tak. Tu będzie na dole, bo nie wiem, czy to wybucha, czy nie wybucha. Ale lepiej, żeby nie wybuchło. A do tego potrzeba miejsca. W sensie no, może wybuchnąć, więc lepiej nie ryzykować. Zrobię to tu. Będzie raczej taki duży reaktor niż mały. Dobra, tu będzie nasze centrum dowodzenia. Tu będzie stał reaktor. On będzie duży, więc trochę musimy tu powiększyć sufit. Dobra, zmieści się? Zerknijmy. Tu mi śmierdzi, że jeszcze trzeba o tak zrobić. O, cosik takiego. Dobra, ale czy tu się zmieści ten reaktor? Dobra, na razie jest wstępnie oświetlony i zobaczmy, gdzie tu mamy środek. Tu jest środek. Tu będzie nasz core, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, tu mają być trzy i tu będzie ściana. To jeszcze to trzeba przesunąć jeden w ten. Tak jest w porządku. I tu będzie tak. Raz, dwa, trzy. Tutaj też trzy. I tu będzie szło do góry. Tak. Teraz tylko tam dorobić. To tu będą takie słupki. Ty. Źle. Trzeba to jeszcze przesunąć.
Okej, i tu trzeba to rozdupcyć i coś takiego. Jest tu trzy, jest trzy, jest trzy, dobra. Dobra, zresztą to i tak będzie ten reaktor stał. No i coś takiego może być. Dobra, wydupcamy stąd. Czemu to działa, a to nie działa? Jakiś limit jest. No tragedia. To nie będzie żadnych elewatorów, będziemy tu spadać. Takim brzydkim tunelem. Idealnie. No, potrzebujemy to zbudować tak. Raz, dwa, trzy. W drugą stronę też. Raz, dwa, trzy. I teraz tylko tu. O! Te kolegi będą szły tu centralnie na środek. Tu będzie tak zwane paliwko. Na wierzch damy to. I tak się będzie prezentował ten reda- redaktor. Tylko więcej potrzebujemy tych. Potrzebujemy więcej tych bloków oraz paliwo i chłodziwo. A do chłodziwa będziemy używać tego kryo coś tam. Jak zrobić tego całego? Zobaczmy, co da się zrobić. Dobra, dość. To ma M C, to jest git. Okej. Mamy to dziwne coś. Teraz z tego dziwnego czegoś potrzebujemy zrobić płynie. Coś mam nie tak z, z prądem ustawione. Więc zostawmy je na sieć. Dobra, niech mi to przerobi. Ej, dalej źle. Ale może muszę tutaj na upgrade wrzucić? Pyk, pyk. Pyk i pyk. No i czyżby teraz input był mocniejszy? Tego kolegę chyba trzeba rozdupcyć i tak. Pyk, pyk, pyk. Ile się da. No, czy z taki myślę, że starczą. No jak tu prąd? No nie, tragedia jest. Nie, dobra, i tak daję radę. Tylko tu teraz trzeba trochę mleka dać. Takiego jak w, w bucket. Ile wlezie. I tak, tu chcemy mieć pyk, pyk. Ała, mrozi. Tu, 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 tu i tu. Na razie zróbmy dookoła. Ale mrozi. To jest najbardziej efektywne chłodziwo na świecie. Tu i tu. Res jest pięknie. Tak. Wszystko gra. Teraz tylko to. Wydupcaj z tym śniegiem. O Boże. Nie da się tak. To ostatni raz, kiedy będziemy mogli patrzeć w środek. Więc się napatrzmy. Albo i nie. Nie wiem.
Skasztaniłem. Albo i nie. Tu jest środek, to tu chcemy mieć to. Git. Tu będzie input. No i skasztaniłem teraz. To za gość. Gdzie jest ten? Zjadło. To nieźle zjadło. Tu. I wszystko gra. Na pewno tu oraz tu rozdupcyłem blok. O. Teraz gra. No i zamykamy. Pyk i pyk. Strasznie zimno. Działa. Wspaniale. Activate. No nic nie będzie robił, bo, bo nic nie mam. Ale tu trzeba tak. Output. I on chyba chodzi na Yellorium. Yellorium. O, jest. Yellorite coś tam. What? No ja nie wiem. Się okaże... Nie wiem. Dobra, ale potrzebuję tak. sześć. I tu na input, tu na output. No i zobaczmy. Nie wkłada. Eject. Nie. Wylazło. Casing heat. Core heat. Energy buffer. Ile tu mamy? Nie widać. dziesięć milionów refów. Dobra, start. Działa. Kilo R F, tak? Czyli generujemy dużo prądu. Chyba na ten uran będziemy latać. Uran. Trochę go mamy. Oraz potrzebny jest luk. Lux pluk. To jest ten. Jak tu wyglądają nasze te bufory? Yy, jest miejsce. No mają trochę miejsca. Zobaczmy, jak to się zapełni prędko. A gdzie tu się prąd wyjmuje? Góry? O kurde. <laughs> Tego nie było w poradniczku. Dobra, jak wyjąć prąd? A ten od czego się różni? Reaktor redstone, reaktor kolorem. Dobra, zróbmy to. Zobaczymy, czy będę mógł wypompować prąd. Extreme reaktor to pyk. Dziękuję. Uj. Dobra, powiedzmy, że gaz, ale wrócił, nie? Cholera, nie wrócił. No to dawaj to. Wrócił. Zgas. Wrócił. Jest git, ała. Prądy są, no to teraz zobaczmy. Działa. I tak, sieć, disable limit, coś tam ten. O, już nie ma prądu, no to nieźle. Ale tak, tu wrzucamy cały nasz uran. Tu teraz robimy eject. Hmm.
Kurde, jak to działa? No nie wiem. Ale wystarczy teraz pyk, bo się dezaktywował. To wrzućmy tu. Czekaj, to zapiszę. No. trzynaście tysięcy refów na tick. Dużo? Nie wiem. Zobaczmy, jak to moje piece robią. Jak więcej niż piec, to git. Hello, piec. No trochę lepiej, nie? No lepiej, lepiej. Ale tu w takim razie będzie problem niedługo z prądem. Więc trzeba będzie zrobić kulkę... Czekaj. Pisać. Kulkę z drakonika. Daj mi chwilę, co tu uporządkuję i ci pokażę, co trzeba robić do kulki. Okej, z tego co wyczytałem, potrzebuję tych rzeczy. Potrzebuję tak, energy... O kurde. A dobra, to dopiero później. Ale Energy Core jest potrzebny. Energy Core, żeby to zacząć. I Energy cosik. Draconic Core masz być. Tak, potrzebujemy particle cosik. No i teraz robimy Energy Core Stabilizer. Zapiszmy, weźmy stack. I możemy budować. Tylko gdzie to zbudować? No tu. Na górze. Bo chcę, żeby tu było ten i żeby to było na wierzchu. W sensie będzie tu szyba i będzie to wszystko widać. Okidoki. I tu będzie tak, tu będzie szkło. No, i teraz to trzeba wyczyścić. Tu będzie elewatorek. Wszystko gra? Gra. Tylko nie będę tego tak kopał. Mam pewien pomysł, jak to zrobimy. No pięknie, tam będzie na górze taki wielki ten. Weźmiemy sobie kolegę. I tak. No i teraz tu jesteśmy w piwnicy, a tu jesteśmy na górze. Fajnie. No i zobaczmy tego katalysta. Dajmy tu i do góry. O! Raz, dwa. No. Tak sobie to wyczyścimy w górę. Dobra, pięknie. Teraz może trochę... Jak mu zabrać mocy? Trzeba wziąć nowy. Zepsuł się. Okej. Raz. Coś takiego, tak. Jak to wygląda? O kurde, świetnie. No i teraz tak. Gdzieś tu. O tak tu, o tu, a tu. Tak, tak. Cholera, nie wziąłem bloków. Raz. Dobra, budujemy gdzieś tu. Nie, chyba jeszcze bardziej. O tu. Ops, rozdupcone. I zobaczmy. Tier up. Taki największy, nie?
O! No i wszystko się mieści. Prawie. Mm. <laughs> Trochę za duży. Dobra, dawaj notatnik. Ok, powiększone. I teraz tu. No. Człowiek, taka kula. Zaraz będzie. Dobra, tylko ta. Puść mnie tu. Tak? Może być? Miejmy nadzieję. Coś takiego. No i stawiamy teraz te. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Najgorsza część. No właśnie. No trzeba latać i shifta klikać. Dobra, mamy pierwszy. Czwarty. Teraz tylko pyk. Rozdupcone. Więc potrzebujemy tak. Mm, ale. Siup. Pełno tych oraz pełno tamtych. No tak tyle. Może trochę więcej. Więcej tych. O, coś takiego. No i zobaczmy. Assemble core. Oj. Idzie. Powinno starczyć. Już nie wiem, czy tych czerwonych starczy. Powinno. Fajnie się to buduje. Jakby się dało tak Tardisa zbudować. Na szczęście tu chyba nie ma Tardisa. Dobra, leci, leci. Coraz mniej. No braknie chyba. Nie no, chyba nie. Już się kończy. Idealnie. No i co, nie działa? O! Działa. Zerknijmy, jak to wygląda. Czekaj, jeszcze pozbierajmy to. Jak w to wleźć? Ła, ła. Nic się nie stało, jak wlazłem. Zobaczmy, jak to wygląda od dołu. Kurde, świetnie. O taki efekt chodziło. Dobra, po co teraz te pylony? No pylony idziemy ustawić razem ze szkłem. I tak, hops, pyk, pyk, szkiełko, oraz szkiełko. Jak to obkręcić? Na sferę. Input, output. Teraz tylko trzeba będzie stworzyć nowe sieci. Tutaj. New sieć. Input. O, U, T. P, U, T. Output będzie wyciągał z kuli, a input będzie wkładał do kuli. Ok, ok. Teraz tak. Flux. Ok. Ten wchodzi tu. Pyk, pyk. Input. Wychodzi. Czerwony. Czerwony będziemy dawać do wszystkiego. Teraz tu trzeba przemienić reaktor na zielony. O ten. Perfekcyjnie. I w tym momencie, jak zrobiłem wszystko dobrze, to kula się napełnia.
Sprawdźmy to. Coś tu leci. Tak. Chodzi. A ile mam limitu? No policz sobie, jak wiesz, o co chodzi. Bo ja nie wiem. Ale już mamy siedemnaście milionów R F-ów nagromadzone. Chyba git. A, a, a. Tak. Konfigurator. Pyk, skopiowany. I wszystkie te trzeba zmienić na te. No i ten nasz systemik, co został, czyli te wszystkie tu niebieskie, też mógłbym wysłać do kulki, ale to będzie o taki sieć stara, która będzie mi ładować zbroję, miecz i bóg. I wszystko inne, co mogę ładować. Jak te zmienię na... Kurde no. To powinno wyciągać. Tak. Tu zmieniamy na czerwony z powrotem, żeby ładowało wszystko perfekcyjnie i zerknijmy tu. Teraz mamy input. Milion. Jeden milion. Złoty pięćdziesiąt miliona outputu, inputu było, no ale wracamy do piętnastu ka i to jest takie nasze stałe. Wszystko co tam było, reszta to już się wypompowało. Fajnie to wygląda ta kula. No i teraz to baza wygląda. Co idziesz? To jest taka ta. A może zrobimy tak, czekaj, gdzie tu mamy te fajne szkła? Tak wiesz, o co chodzi, nie? Że groźne promieniowanie, coś tego typu. Chodzimy. O kurde, nie mam jak wrócić. No to G G. Oj, oj, oj. Buguje się. No i to samo tu. Bo tu, tutaj to w ogóle jest promieniowanie, człowieku. No. Świetnie to wygląda. Tu jest taka ta zakazana strefka. Tu pyk do góry. Wychodzimy. No i to jest, człowieku, elektrownia jądrowa pod powierzchnią ziemi. I jeszcze takie coś, co nie wiadomo co to. No. Że to szkło by na czarne zmienić? Czy to reinforced, wybuchoodporne? Bardziej będzie ten. Do fabuły pasować, bez, bez skitu. O! Teraz to lepiej wygląda, no. Ty, to też fajnie wygląda tam.